No okej, fajnie. Chyba scena jest wystarczająco duża. Wydaje mi się, że mogę tutaj zagrać koncert. No ale jak tak patrzę, to zdecydowanie mogłoby być więcej świateł. O tak, żeby oświetliły mnie dokładnie z każdej strony i dokładnie, żeby każdy widział mój występ. Super. E, perkusja na środku już stoi. Dobra, e, widzę wielkie głośniki po bokach i gigantyczne ekrany, wyświetlacze, aby mnie było widać. Ojej, a, a kto to tam się kręci? Czy to już jest obsługa? Halo, halo, tutaj, <laughs> tutaj jestem. Cześć, kochana. O rany, jak ty świetnie wyglądasz. Um, nie poznaliśmy się wcześniej, ale od dzisiaj jestem twoją gitarzystką. O, mam w zespole nową gitarzystkę? Przepraszam, nawet nie wiedziałam. Ale muszę przyznać, stylówę masz niezłą. A, no dzięki, dzięki. Ty też wyglądasz niczego sobie. To co? E, chyba brakuje nam sceny na środku. No i teraz od razu lepiej. Jest scena i jest dużo miejsca dla mnie. Chociaż mogłoby być troszeczkę więcej, bo, bo ja dużo tańczę. E, przesuń się. A ja to gdzie niby mam stać? Ja też chcę być na scenie. O, tu zaraz obok ciebie. W końcu gitarzystka to bardzo ważny element podczas koncertu. Oj, przepraszam cię, ale ja podczas y, występu występuję sama. Na scenie nikt oprócz mnie nie stoi. A orkiestra jest zawsze po bokach. O, no nie wiem. Może tak było wcześniej, ale ja jako najlepsza gitarzystka w tym kraju zawsze jestem na scenie, obok gwiazdy. Ups, ym, no to nie, u mnie to nie przejdzie. A, także ustaw się tam z boku, podłącz y, oczywiście mikrofon, y, wzmacniacz. A ty w ogóle wiesz, co masz grać? Ej, no co ty, no pewnie, że wiem. Ha, dun, dun, dun. Da, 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 da. No ostre, rockowe piosenki.
O rany, o rany, s- s- słabo mi, wo- wody. Da, dajcie mi wody, bo, bo ja chyba zaraz zemdleję. Ja, jakie rockowe? Tobie się chyba coś pomyliło. Ja nie jestem rockową wokalistką. Ja śpiewam y, zupełnie inną muzykę. Czy ty w ogóle wiesz, kim ja jestem? Czy ty w ogóle wiesz, jakie są moje piosenki? E, w, za- w zasadzie to nie wiem. A, a czy to ważne? Dostanę nuty i, i zagram. No zobaczysz, będzie fajnie. Ej no, laska, nie stresuj się. Ja zaraz zemdleję. Ja, ja nie dam rady wystąpić. A, wody, wody. Ej, ty nie pij tyle wody, bo podczas koncertu będzie ci się chciało siusiu. Napij się lepiej coli. Ona jest zdecydowanie lepsza. A poza tym weź wyluzuj, dziewczyno. Błagam, błagam, niech, niech to okaże się jakiś, um, jakimś ko- ko- koszmarem. Och, przez tę gitarzystkę zaczynam seplenić. To jak mam zaśpiewać piosenkę? E, piękna! E, to ty jesteś tu na tym zdjęciu? Uuu, ale stylowa. Nieźle, nieźle. Fajna z ciebie blondyna. A, a co to w ogóle jest? O, świetnie, że to znalazłaś, bo, bo to ci chyba powinno trochę pomóc. Pro, proszę, to jest moja płyta z muzyką. O, proszę, zobacz. Zaraz znajdziemy jakiś e, odtwarzacz, najlepiej gramofon na płyty winylowe i posłuchasz muzyki, jaką ja gram. Na pewno ci się spodoba, tylko proszę, naucz się grać na gitarze. Gra, gra co? Gramofon? O rany, dziewczyno! Ty to jesteś sto lat za murzynami. <laughs> Tak się mówi do kogoś, jak używa rzeczy sprzed wielu, wielu lat. Teraz są płyty C D, M P trzy, wszystko jest w internecie, a nie na płytach winylowych. E, a, a ja lubię płyty winylowe i, i jest wiele takich osób. Proszę, zobacz, tu jest gramofon, wkładamy płytę, no i zaraz usłyszysz tę moją przepiękną muzykę i pokażę Ci, jakie robię remiksy. No na pewno Ci się spodoba, chodź tu bliżej. Okej, niech Ci będzie. W końcu, no jakby nie patrzeć, to Ty jesteś tutaj gwiazdą, ja, ja gram na gitarze. No dobra, no puszczaj tę swoją muzę z tej wielkiej różowej płyty.
All stylish, nails all polished, girl, you looking like a supermodel. All stylish, nails all polished, girl, you looking like a supermodel. All stylish, nails all, Stylish, all, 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 stylish, nails all polished, girl, you looking like a supermodel. Be all stylish, all stylish, all stylish, be, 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 all stylish, be all, be, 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 all, be, all, be, all stylish, nails all polished, girl, you looking like a supermodel.
E, e, ej, no, no, no normalnie mnie, mnie zatkało. T- ta muzyka jest świetna. Ja, ja nigdy czegoś takiego wcześniej nie słyszałam. A, a włącz ją jeszcze raz.
Polished, girl, you looking like a supermodel. Be all stylish, nails all polished, girl, you looking like a supermodel. Be all stylish, nails all polished, girl, you looking like a supermodel. Be all stylish, nails all polished, girl, you looking like a super. Be all stylish, nails all polished, girl, you be all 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 stylish, nails all polished, girl, you looking like a supermodel.
I co? Opadła kopara, opadła szczęka. Mówiłam, ja nie jestem byle jaką pierwszą gwiazdą. Ha, i co? Ha, ha, ha. Widzę, że ktoś się zakochał w mojej muzyce. Ja, ja ko- kompletnie nie wiem, co, co, co mam powiedzieć. Ja, ja myślałam, że ty śpiewasz jakieś zwykłe popowe piosenki, a, a ta muza? Ta muza jest super. O, ja cię kręcę, no, no, no mega. No dobra, to ty mi robisz miejsce na scenie, przynosisz mi więcej coli do picia, ale za to możesz zagrać na tym cudownym koncercie. Nie no, spoko, spoko, dla, dla takiej gwiazdy to ja zrobię wszystko. No mówię ci, twoja muzyka sprawiła, że po prostu jestem twoją największą fanką. E, Proszę tutaj kola, tak jak prosiłaś. A teraz co? Chyba zrobimy próbę. Odpalamy muzykę. No tak, tak to się zazwyczaj kończy. Gdy ktoś tylko mnie usłyszy, od razu traci dla mnie głowę. A, no nie ma co się dziwić. Łyk coli. Mm, polecam, polecam, jest przepyszna. O tak, tego mi było trzeba. Dzięki temu napojowi od razu lepiej mi się śpiewa.
Be all stylish, nails all polished, girl, you looking like a supermodel. Be all stylish, nails all polished, girl, you looking like a super. Be all stylish, nails all polished, girl, you looking like a supermodel. Be all stylish, nails all polished, girl, you looking like a supermodel. Be all stylish, nails all polished, girl, you looking like a supermodel. All stylish, nails all polished, girl, you looking like a supermodel. Be all, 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 all stylish, all stylish, Nails all polished, girl, you looking like it all stylish. Nails all polished, girl, you looking like a supermodel. All stylish, nails all polished, girl, you looking like a supermodel. All stylish, nails all polished, girl, you looking like a supermodel. All stylish, nails it all stylish, nails it all, it all, it all, it all, it all stylish, nails all polished, girl, you looking like a supermodel.
O tak! Uwielbiam grać z tobą koncerty! Woo! To jest niezapomniana chwila dla mnie. Dzięki wielkie. Mam nadzieję, że jeszcze nie raz zagram obok ciebie na tej gitarze. Och, to ja dziękuję. Taka gitarzystka to wielki skarb. Myślę, że jak wszyscy będą chcieli, to zagramy jeszcze nie jeden koncert. Pa, pa!